Ashanti Tarot, witajcie moi drodzy bardzo serdecznie. Ponownie. Witam przede wszystkim osoby spod znaku Koziorożca w Waszym czytaniu na rok dwa tysiące dwudziesty szósty. Pamiętajcie, energie są ogólne, bierzcie to, co pasuje do Was, do Waszej sytuacji, resztę zostawcie. Jeżeli interesuje Was przekaz bardziej indywidualny, to oczywiście pozostawiam maila w opisie pod tym filmem i tak jak zawsze warto sprawdzić nie tylko swój znak słoneczny, ale też i księżycowy czy ascendent. Tam też możecie otrzymać przekaz dla siebie. Także zaczynamy i zobaczmy energia główna dla Was, drogie koziorożce, na rok dwa tysiące dwudziesty szósty. Czego możecie się spodziewać, single w miłości i koziorożce w relacjach. I zobaczmy kwestie, słuchajcie, zawodowe, finansowe, Waszej kariery w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym oraz sprawy związane z samopoczuciem, energie-, en-, energetyką, Waszą energią, tak, zdrowiem w tym roku oraz najważniejsza lekcja dla Was roku dwa tysiące dwudziestego szóstego. I oczywiście rada, przesłanie. Dobrze, zaczynamy, drogie koziorożce. No słuchajcie, jak patrzę na te karty, to ja bym powiedziała, że rysuje się no, ważny, żeby nie powiedzieć przełomowy pod względem emocji rok dla Was, zupełnie inny niż takie, wiecie, stereotypowe, kojarzone z koziorożcem, na zasadzie kontroli, na zasadzie jakiegoś obowiązku. No ale do rzeczy. Jeżeli chodzi o główną energię dla Was na ten rok, kochankowie, karta wyborów, karta decyzji, decyzji, które mogą zmienić wręcz kierunek Waszego życia. Może chodzić o ważne relacje, może chodzić o kwestie zawodowe, albo taki moment, gdzie mm, Jakby, wiecie, trochę wybieramy na zasadzie wszystko albo nic, tak? Gdzie na przykład w kontekście relacji wybieramy pomiędzy poczuciem bezpieczeństwa, jakąś stabilizacją, a autentycznością. Chociaż to też może się tyczyć kwestii pracy, tak? Hmm, czy zostaniemy w tym, co stabilne, czy może pójdziemy za jakąś pasją i, i zaczniemy się w tych tematach rozkręcać. Hmm. To może być też taki czas, gdzie Wy będziecie trochę stawiać siebie na pierwszym miejscu, ale bez takiego poczucia winy. Mm. Mocno oczywiście energia bliźniąt tutaj się zaznacza, no ale też nasuwa się takie pytanie, um, które być może niejednokrotnie w tym roku koziorożec będzie sobie zadawał, tak? Czy ja tak naprawdę żyję w zgodzie ze sobą? Czy może bardziej w zgodzie z jakimiś konwenans- konwenancjami, czy słuchajcie, w zgodzie z tym, co myślą inni bardziej, nie? Mm. No i dobra. Co w miłości, co w relacjach, ale najpierw single. No tutaj zdecydowanie karty wskazują na jakiś nowy impuls, nową znajomość, ale z takim zdroworozsądkowym podejściem, ja bym powiedziała. Więc jak najbardziej w tym roku jest, czy pojawi się szansa na to, żeby poznać kogoś nowego, pojawi się jakaś fascynacja, taki być może nagły, nawet niespodziewany pociąg do drugiej osoby. Mm, ale z drugiej strony ten Król Mieczy mówi o rozsądku, mówi o jasnych granicach, tak? To jest taka energia, która zachowuje dystans emocjonalny. Być może to będzie Wasza energia i Wy będziecie podchodzić do nowej znajomości z taką przezornością, tak? Mm, na zasadzie, że pojawi się ktoś, kto koziorożca kręci, ale nie rzucicie się na głęboką wodę tak od razu. Najpierw będziecie obserwować sytuację, trochę analizować, sprawdzać czyjeś intencje, a z drugiej strony, no tutaj mocno powietrze, bliźnięta, waga, wodnik, no właśnie, bliźnięta nam się tutaj pojawiają ponownie. I słuchajcie, z drugiej strony to może być ktoś, kto Was zaintryguje, zafascynuje, tak? Ale ktoś, kto będzie potrzebował czasu, Czasu, żeby, żeby okazać te swoje uczucia i emocje. To może nie być ktoś bardzo wylewny, przynajmniej na początku znajomości. Ja bym powiedziała, że dobra energia na taki zdrowy początek, bez idealizowania jednej czy drugiej strony, tak? Mhm. Więc całkiem, całkiem interesująco się zapowiada ten rok, jeżeli chodzi o właśnie miłość, a relacje. No piękna energia. Można by powiedzieć, że no, pff, czego chcieć więcej, tak? Bo tutaj mowa o takim spełnieniu emocjonalnym w związku, w relacji, niezależnie czy jest to już długa relacja, czy dopiero gdzieś tam kiełkująca, ale tu możecie naprawdę w tym roku poczuć, że gracie do jednej bramki, tak? Możecie poczuć taką mm, stabilność emocjonalną, bliskość. Tutaj mogą się pojawić jakieś wspólne plany, mm, szansa na rozwój właśnie tej relacji, na pogłębianie tej relacji, jakieś rozmowy o przyszłości, decyzje o wspólnych krokach, być może zmianie miejsca zamieszkania dla niektórych, ale macie poczucie w tym roku, że naprawdę, być może jak nigdy wcześniej, patrzycie w tym samym kierunku ze swoim partnerem czy partnerką, więc tutaj ten rok będzie sprzyjał budowaniu czegoś długofalowego, sprzyjał powiększaniu rodziny, czy, tak, czy na razie planach <laughs> dotyczących właśnie tych tematów, ale no fajna, fajna energia. Jeżeli chodzi o pracę, te kwestie takie przyziemne, hmm, dużo tutaj takiego, takiej energii spokoju, wyciszenia, pracy z intuicją, pracy ze sobą bardziej od wewnątrz, tak? Czyli tu naprawdę ym, dużo może się dziać pod powierzchnią, tak? Mam na myśli o jakieś takie procesy, o rozwój, ym, o taką duchowość. Część z Was może zdecydować się na wręcz na jakąś pauzę. Ja nie mówię, że teraz przez cały rok nie będziecie pracować, ale to może być tak, taki czas, gdzie Wy trochę zwolnicie, gdzie wyluzujecie, że nie będziecie się tak spinać, gnać do przodu, gonić za nie wiadomo czym, a bardziej skupicie się na tej właśnie pracy ze sobą.
Być może po to, żeby odkryć swoje pasje, jakiś sens, powołanie. Być może już stricte właśnie jakby tutaj będziecie pracować ze swoją intuicją, odkrywając też jakieś talenty, tak? Jakieś zdolności. Tu jest też pokazana taka, ja bym powiedziała, praca, praca, praca w innym trybie właśnie. Mniej, tak, ale to nie znaczy, że mniej skutecznie. Taka praca mądrzejsza, że ja nie nadwyrężam siebie pod względem emocjonalnym. Koziorożec też może tu jakby zbierać pewne informacje, szczególnie jeżeli myślicie o jakimś biznesie, tak? Może kształcić siebie w jakimś kierunku, jeżeli to by się tyczyło, słuchajcie, pracy bardziej takiej duchowej, pracy z energią żeńską, czy mówię, ze swoją intuicją. Tak jakby chwilowo mielibyście się wycofać, tak? Żeby się przygotować do czegoś, żeby podejść do czegoś bardziej, no nie wiem, profesjonalnie. Także w kontekście zawodowym to może nie być ten rok dwa tysiące dwudziesty szósty, on nie będzie tutaj, ja tutaj nie widzę jakichś takich gwałtownych skoków, tak? Ja bym powiedziała bardziej jakieś mm, energia takiego strategicznego przygotowywania się do dalszego rozwoju, do dalszego działania, tak? O, taka, taka energia. Mm. Też możecie w niektórych przypadkach bardziej skupiać się na swoim zdrowiu, tak? Na tym, żeby powrócić do jakiejś, do jakiejś równowagi. Chciałam powiedzieć hormonalnej, no być może, do, do równowagi generalnie, zdrowotnej, tak? Emocjonalnej. To może być dla Was priorytetem i być może stąd taka, takie, takie zwolnienie, tak? Że się nie spinam, mm, luzuję, kolokwialnie mówiąc, tą gumę w gaciach. <laughs> A co jeszcze? Jeżeli właśnie chodzi o to zdrowie, samopoczucie, energię, mm, ja bym powiedziała, że Wasze samopoczucie w tym roku będzie zależało od tutaj, od jakiejś decyzji. Tak? Czy właśnie w końcu zadbam o siebie, wyciszę, skupię się bardziej na tym, żeby um, odczuwać te sygnały z ciała. Um, Na przykład zwolnię trochę, żeby się tyle nie stresować, bo dopiero to zadbanie o siebie, o ten swój dobrostan, o energię mm, spowoduje, że może tutaj na nowo pojawić się jakaś motywacja do działania. Także nie ignorujcie tych sygnałów płynących z ciała. Tak to wygląda. Możecie też próbować w tym roku różnych alternatywnych metod, jeżeli macie jakieś problemy ze zdrowiem. Ja nie mówię o poważnych problemach, tak? Bo one mi się tutaj nie zaznaczają. Mm, ale jak najbardziej tu, wiecie, nawet jakby wizualizację, praca z, z intencją, tak? Czy z kimś, kto mógłby Was w pewien sposób pokierować, jakiś doradca motywacyjny, coach i tak dalej. Tutaj jakby koziorożec może próbować różnych metod, tak, żeby osiągnąć upragniony cel. I jeżeli chodzi o taką najważniejszą lekcję roku dwa tysiące dwudziestego szóstego, mm, mm, ja bym powiedziała, że tutaj um, ten rok będzie koziorożca uczył, że wrażliwość, emocjonalność i otwarte serce nie jest żadną słabością. Będą pojawiały się okazje do tego, żeby właśnie to serce otworzyć, żeby uzdrowić um, emocje, które być może gdzieś tam były głęboko zakopane, stłumione. Będą pojawiały się okazje do tego, żeby popracować nad miłością własną, nad również swoją kobiecością, czy naprawić relacje z mamą, jeżeli ta no, pozostawia wiele do życzenia. To tutaj jest szansa na uzdrowienie w tym roku, na, na to, żeby podejść do siebie, ale też do tych kobiet ze swojego rodu z większą taką troską, z większą czułością i zrozumieniem. Mm. Jakby, jeżeli chodzi o jakieś takie też przykłady, może tutaj chodzić o trywialne, tak? Dbanie o siebie, o swoje potrzeby, o to, co jest dla Was ważne, bez właśnie tego poczucia winy. Czy też będziecie mm, uczyły, a być może uczyli się, tak, żeby otwierać się na to otrzymywanie, żeby przyjmować to dobro, które na przykład ktoś ma Wam do zaoferowania. Szczególnie jeżeli tutaj był z tym jakiś problem.
No i rada, przesłanie na rok dwa tysiące dwudziesty szósty dla koziorożca. Mm, największą tą blokadą, słuchajcie, możecie być Wy sami, niestety, tak, bo tutaj yy, no pokazane są te takie mentalne ograniczenia, jakieś lęki, przekonania typu, że nie mogę, nie dam rady, to nie jest dobry moment i tak dalej. A zobaczcie, ta klatka jest otwarta, tylko Wy możecie obawiać się po prostu przejść przez no, te, wiecie, metaforyczne drzwi. Także ten rok zachęca Was do zmiany perspektywy, do wyjścia z, z takiej roli, że ja coś muszę, do pokonania swoich blokad, swoich lęków, tak, które tkwią w umyśle. Bo większość z tych rzeczy, które będą się tutaj pojawiały po drodze ym, i ciągnęły w dół i podcinały Wam skrzydła, tak, te, te myśli e, tego krytyka wewnętrznego, sabotażysty, one w ogóle nie będą miały przełożenia na rzeczywistość. A im szybciej Wy zrozumiecie, że zawsze macie wybór, tak, że tutaj naprawdę nie jesteście postawieni pod ścianą, zawsze można zacząć od nowa, zawsze można spróbować czegoś nowego. Im szybciej to zrozumiecie, tym po prostu lżejszy będzie ten cały rok. No i zobaczmy jeszcze na koniec, słuchajcie, kwartalnie, jak będzie się energia u Was przedstawiała. Pierwszy kwartał roku dwa tysiące dwudziestego szóstego, drugi kwartał, trzeci i czwarty kwartał. Dobrze, pierwszy kwartał od stycznia do marca. Początek roku, trochę takie utknięcie, ale mam wrażenie, że świadome. Ewentualnie, jeżeli planujecie jakiś wyjazd, Może się okazać, że jakby nie dojdzie do skutku, ewentualnie trzeba będzie tutaj pewne rzeczy poprzesuwać. Ale tak jak powiedziałam, tak, na początku, że mm, mam wrażenie, że to jest świadoma, świadome działanie, świadoma energia. Mm, I o co chodzi? Mm, tak jakby tutaj już na wstępie pojawiała się jakaś taka e, trudność w ruszeniu dalej, tak? Mm, wynikająca z Waszego poczucia, że to nie jest jeszcze dobry czas na podjęcie być może jakiejś decyzji, tak? To jest jakaś tutaj decyzja, którą Wy świadomie odkładacie, bo nie czujecie się gotowi. Tu mogą po, po, pojawiać się również jakieś takie emocjonalne sprawy z przeszłości, powracać do Waszego życia. Hmm, czy też jakaś relacja, nie wiem, temat, który po prostu nie chce się domknąć. Na przykład wraca ex, tak? Wraca kontakt, wracają myśli, co by było gdyby. Um, no i chodzi o to, żeby, żeby nauczyć się w tym, w tych emocjach, tak? W tych sytuacjach, trudnych tematach, żeby nauczyć się balansować. Nie musicie od razu podejmować jakiejś takiej ostatecznej decyzji. Nie musicie mieć w głowy, w głowie tej jednej jakby odpowiedzi, tak? Jakby ten pierwszy kwartał będzie sprzyjał takiej elastyczności, jakby testowaniu rozwiązań, próbowaniu różnych opcji, bo może faktycznie to nie jest dobry czas, żeby tu już te decyzje podejmować, tak? Nawet jeżeli one będą się tam kłębiły w waszym, w waszej głowie. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o drugi kwartał roku, mm, mm, no i tu już pojawia się ulga. Jakby koziorożec pokazuje, że wychodzi z poczucia braku, że poprawia się sytuacja, być może materialna, ale wcale nie musi o to chodzić, tak? Że pojawia się to światełko w tunelu. I no wiadomo, zawsze lepszy przykład, więc tutaj może chodzić o, tak jak powiedziałam, o sytuację finansową, która się stabilizuje, albo o tą emocjonalną sytuację, która była trudna w, właśnie w pierwszym kwartale.
Może pojawić się pomoc z zewnątrz, tak? Wsparcie ze strony kogoś bliskiego w trudnym czasie i w związku z tym takie poczucie, że uff, mogę, y, mogę trochę zrzucić ten ciężar, że nie jest tak źle, jak mi się wydawało. I być może nie otrzymacie wszystkich odpowiedzi i nie wszystko będzie jasne, tak? Na takiej zasadzie, że dokąd mnie to zaprowadzi, dokąd ja zmierzam w tym roku dwa tysiące dwudziestym szóstym. Tutaj, jakby mówię, no nie wszystko będzie już klarowne, ale zaufajcie swojej intuicji, ona Was poprowadzi najlepiej. Zaufajcie temu, co czujecie. A jeżeli jest tu jakiś taki problem z tym, żeby się wsłuchać w swój wewnętrzny głos, no to warto, jeżeli macie kogoś takiego zaufanego albo no, kogoś, na, na kogo intuicji możecie polegać, to warto również tutaj po prostu poprosić o to wsparcie, pomoc, tak? Zgłosić się do kogoś. Jeżeli chodzi o kwartał trzeci, mocno waga, mocno strzelec, ale przede wszystkim pokazany jest taki czas dla Was klarowności. I tutaj już mogą pojawić się decyzje, tak? Tu mogą się pojawić podpisane umowy. Tu mogą się pojawić jakieś rozmowy, szczere rozmowy w relacji, plany, tak? Rozmowy, które porządkują pewną sytuację, które powodują, że tak jakby ta harmonia, równowaga wraca do Waszego życia. Ewentualnie chodzi o jakieś ważne zawodowe decyzje, tak? No i tutaj zachowajcie, starajcie się zachować spokój, nie uciekajcie w jakieś takie skrajności, nie wywierajcie na nikim presji. Jakby to jest ten trzeci kwartał, jest przede wszystkim o równowadze i o cierpliwości, która popłaca. Jeżeli byłyby jakieś problemy takie, powiedzmy, zdrowotne, no to tu jak najbardziej w trzecim kwartale również jest szansa, żeby ten organizm wrócił do harmonii, tak? Żeby doszło do jakiegoś uzdrowienia. Być może również za sprawą specjalisty, tak? Dobrego specjalisty, kogoś, kto Was poprowadzi. I czwarty kwartał, końcówka roku, I to już jakby mam wrażenie, że ta wieża odwrócona pokazała się już niejednokrotnie w, w innych czytaniach, innych znaków. I u Was ta końcówka roku pokazuje, że uda się uniknąć jakiegoś kryzysu, jakiejś trudności. Mm, tak jakby, mm, no właśnie, udało Wam się odpuścić coś w porę, zanim tu, wiecie, to coś eksplodowało. Ewentualnie będziecie rezygnować z czegoś, co było zbyt trudne, zbyt wymagające dla Was. Mm, więc tutaj może się również zadziać pewna zmiana podejścia, mm, zmiana planów, zamiast na przykład jakiegoś takiego zupełnego porzucenia, zupełnej rezygnacji z czegoś. Po prostu zmieniamy perspektywę, dokonujemy rewolucji, naprawiamy zamiast coś porzucić. Więc mówię, może chodzić o relacje, o kryzys w relacji, ale nawet jeżeli mm, do tego kryzysu dojdzie, chociaż no tutaj w relacjach pokazuje się bardzo dobra energia, no to karty wskazują na to, że uda się załagodzić pewne trudne tematy, tak? Że uda się podjąć decyzje, które zapobiegną jakiemuś rozpadowi, niekoniecznie relacji oczywiście. Mm. I ważne jest, żebyście pamiętały, pamiętali, że nie wszystko musi być Waszą odpowiedzialnością. Tak? Że ten rok warto zakończyć w takiej lżejszej energii, żeby nie brać na siebie czegoś, co nie jest Wasze. Że nie musicie dźwigać ciężarów wszystkich. Tak? Że warto właśnie zadbać o siebie, o swoją energię, mm, otworzyć się na to przyjmowanie, na pomoc, wyrzucić coś z siebie, a nie dusić i czekać, aż właśnie nastąpi jakaś katastrofa. Hmm. Także tak to, tak to wygląda. No dużo tutaj lekcji, ja myślę, że się wydarzy, które będą Was uczyć, żeby, żeby trochę odpuszczać i wybierać właśnie większą równowagę w życiu. Tak to wygląda, także dajcie znać, jak to z Wami rezonuje. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Trzymajcie się, pa pa.